Ojciec Iwancicz, to jest taki kapłan, który posługuje w Medjugorje. Przyszła do niego kiedyś kobieta, która mówi: ojcze, mój syn mnie od dziesięciu lat nienawidzi. Nienawidzi. Yy, co ja mam zrobić? Jak się za niego modlić? A on do niej mówi: nie módl się za niego. Dziesięć lat się modlisz, dało to coś? Nic. To już nie módl się za niego. Tylko, i teraz Państwo słuchajcie. Po pierwsze, niech pani z, Jedu- z Jezusem podąża do swojego syna i córek. Tam też były córki, które były z nią w ostrym konflikcie. Niech pani z Jezusem podąża do nich w duchu, kiedy jest pani sama w pokoju. Otóż, proszę Państwa, mój brat, mój przyjaciel jest teraz ode mnie pięćdziesiąt kilometrów, sto kilometrów, ktoś jest w Londynie, ktoś w Afryce, ktoś na Bielanach. Ale dla ducha nie ma odległości w kilometrach. Jezus może w tej chwili mojego ducha skontaktować z duchem mojego przyjaciela w Zamościu czy w Kołobrzegu. Może to zrobić. Ja kiedyś słyszałem, że można przez anioła stróża skontaktować się z duchem drugiego człowieka. I ojciec Iwancicz mówi tak: niech pani podąża do syna i córek w duchu, kiedy jest pani sama w pokoju. W duchu proszę patrzeć im w oczy i powiedzieć: wybaczam wam. Rozumiesz? Siedzisz sobie na Ursynowie, a twoja mama jest w Skierniewicach. I mówisz: duchu, zaprowadź mojego ducha i moją myśl do ducha mojej mamy. I chcę ci powiedzieć, mamo, wybaczam ci, że mnie kiedyś skrzywdziłaś. Ja ci wybaczam. I wybaczam cię, że i to, i to. Punkt pierwszy. Ja ci wybaczam. Punkt drugi. Ty wybacz mi, że byłem niedobrym synem, że byłem niedobrą córką, że nigdy z tobą nie pogadałem, że nie powiedziałem ci, że cię kocham. Wybacz mi. Punkt trzeci. Chcę cię kochać tak jak Bóg. O, właśnie ten moment. Chcę cię kochać tak jak Bóg. Nie już swoją mądrością, swoją urodą, swoją seksualnością, swoim urokiem, czarem. Chcę cię kochać tak jak Bóg. I punkt czwarty. Synku, mamo, dziękuję ci Bogu za ciebie. Pamiętajcie Państwo cztery punkty. Wybaczam ci, wybacz mi, chcę cię kochać miłością Chrystusa, Boga, i chcę dziękować Bogu za ciebie. Ojciec Iwancicz pisze, po dwóch miesiącach otrzymałem od niej list. A jeszcze to jest bardzo ciekawy fragment, kiedy ona mówi, dobrze, to ile razy mam się tak modlić za niego? On mówi, nie modlić się za niego, tylko w duchu mu to rzeczy mówić. Dobrze, a ojciec się będzie modlił za nich? Nie będę się modlił za nich, tylko w duchu też będę te rzeczy im mówił, w imieniu Pani.
Tak to był dla niej szok. I dopiero za którymś razem zrozumiała. Po dwóch miesiącach otrzymałem list. Księże profesorze, zdarzył się cud. Po dziesięciu latach, przed dwoma dniami zadzwonił do mnie syn i zapytał: mamo, czy możesz mi wybaczyć, że nienawidziłem cię przez dziesięć lat? Mamo, czy mogę wrócić do domu? Mamo, byłem bardzo zły, ale coś we mnie głęboko się zmieniło w ciągu ostatnich dni. Nie mogę tak dłużej już żyć. Mama pisze, że odpowiedziała: tak, synku, natychmiast przyjedź. Po godzinie przyjechał autem. Objęliśmy się i płakaliśmy, płakaliśmy. Potem rozmawialiśmy, co też działo się między nami. Drodzy bracia i siostry, zdejmijcie namiot z mamy, brata, męża, ojca i wpuśćcie to przebaczenie, to pragnienie miłości, tą wielką pokorę swoją prosto do ducha drugiego człowieka. I nie pytajcie mnie, jak się to robi, na jakich to jest falach, na jakiej częstotliwości. Co mnie to